Cześć wszyscy fani JRPG. Dzisiaj wielki dzień dla naszej społeczności, gdyż Titsy, czyli Trails in the Sky, zobaczcie, bez dopisku The Legend of Heroes, zostają w pełni odnowione. Dzisiaj jest premiera światowa remake'u. Demko już jakiś czas jest dostępny na wszystkie dostępne sprzęty, od PlayStation przez Switcha, jedynkę, dwójkę, po Steam Decki i Steamy, i zapisy z demka można przenieść do pełnej wersji gry. Jest to twoje wejście do świata The Legend of Heroes. Mimo 13 części, które się ukazały między premierą o tej właśnie gierki niespełna 20 lat temu w Japonii, to jest właśnie moment, żeby wejść do tej serii. A dla wszystkich, którzy ograli tą wspaniałą grę, czy to na PSP, czyli pierwszej iteracji dostępnej poza Japonią, czy też na Vicie, tylko wersji pirata, gdyż Vita dostała swój malutki remake tylko w Japonii, ale jest możliwe angielskie spolszczenie. Mam nawet tutaj kolekcjonerkę japońską. No to tutaj mamy pełny remake 3D. Tak świetne podejście, unowocześniona jest gra, wygląda przewspaniale i co tu dużo mówić, jak ktoś mi nie wierzy, niech ściąga demko i gra sobie na PlayStation 5 i tyle. I przenosi swoje save'y dalej. Ja zamówiłem kolekcjonerkę. I czy to jest kolekcjonerka? Nie, to nie jest kolekcjonerka. To jest dopiero pierwsza część kolekcjonerki z grą, bo dzisiaj jest światowa premiera gry w wersji cyfrowej i fizycznej. Można kupić wersję zwykłą na PlayStation 5 bądź na Switcha pierwszego, bądź edycję ze Steelbookiem. Ja zaś zamówiłem u dystrybutora gry wersję kolekcjonerską z wielkim pudłem. Niestety dzisiaj otrzymałem tylko pierwszą część zawartości, czyli wersję fizyczną gry ze Steelbookiem. Jest to wersja na PlayStation 5, tak, i jest to Ultra HD, jak widzicie, Blu-ray, wersja fizyczna. Jest jeszcze taka sama na Switcha 1, na Switcha 2 jest upgrade'ik za 1 euro. Tak, czyli jeżeli ktoś ma Switcha 2, tak jak ja, to sobie może kupić cartridge na jedyneczkę, mieć piękne pudełeczko, grę na cartridge'u, plus malutki upgrade'ik na Switcha 2. Ja zaś postawiłem na wersję z PlayStation 5. Moi drodzy, gdy przyjdzie do mnie reszta kolekcjonerki, oczywiście również nagram drugą część tego filmu. Zobaczcie, miło, że dali kartonowe pudełeczko. W środku mamy, co tutaj mamy? Jakiś kodzik na Classic Style Costume, Estelle and Joshua, czyli na głównych bohaterów, i Launch Celebration Pack, Bracer Starter Kit, czyli upraszczacze, czyli kolejny powód, żeby zacząć grę wyższym poziomem trudności. Jest to gra całkiem prosta, przynajmniej taka była w oryginale. Demko również jest całkiem proste, Na wersji, na podstawowym poziomie trudności, więc zalecam zwiększenie sobie tegoż poziomu. Proszę Państwa, jest to wielka, wielka seria. Jest to pierwsza część trylogii, ale po ocenach tego, co trzymam w ręku, pewne jest, że dostaniemy zremasterowaną, raczej zremakeowaną całą trylogię, czyli Trailsy 1, dwójkę i trójeczkę. Później seria przychodzi w Trails of the Cold Steel, które znamy z czasów Vity i PS3. One nie wymagają jakiegoś większego remake'u, są dostępne w całkiem niezłej postaci na PS4 i na Switcha. Jest to kolejna czterologia, czyli taka kwadrylogia, tak? Czyli kolejne cztery części, ale one nie są ze sobą powiązane, po prostu toczą się, znaczy są ze sobą powiązane, ale nie są bezpośrednio i możemy sobie po prostu wybrać, którą z podserię wybieramy do ogrywania. Ta Trails in the Sky toczy się w Królestwie Liberl i tyle. Co tu dużo mówić. Chronologicznie jest to pierwsza. Potem są cztery części Trails of the Cold Steel. Później jeszcze tam jest trochę, żeby nie namieszać, a później dochodzimy do Trails Through Daybreak, którego rozpakowanie mogliście widzieć u mnie na kanale już kilka dobrych miesięcy temu. No dobra, moi drodzy, czyli tak, dostajemy w paku, tak, czyli gdy zamówicie sobie taką wersję ze steelbooczkiem, no to dostajecie kartonowe pudełeczko, steelbooczek i zobaczmy, czy jest piękny. Zazwyczaj ta firma robi piękne steelbooki. No i zobaczmy, jak teraz. Nie, no słuchajcie, zobaczcie, jakie to jest piękne. Poza tym, że uwielbiam główną postać, czyli Estelle, trochę mniej jej przyrodniego brata, no po prostu to wygląda świetnie, tak? No zawsze, zawsze Falcom, NIS mieli świetne steelbooczki. Zobaczcie, jakie świetne steelbooki są do Trails Through Daybreak, albo tutaj mam steelbooczek do Trails of Cold Steel 3 na Switcha. No przecież to jest dzieło sztuki, tak? Ja akurat trzymam gry w steelbookach, więc ja jestem użytkownikiem steelbooków, więc ja bardzo często na nie patrzę i praktycznie, można rzec, używam. Zobaczcie, w środku mamy pokazane, gdzie jest królestwo, w którym toczy się akcja podserii. W Erebonian Empire na przykład toczy się inna podakcja, w Calvardzie toczy się inna podakcja. One są wszystko ze sobą powiązane w taką chronologię wydarzeń na tym całym kontynencie. No prześlicznie, nie dostaliśmy mapy? Mamy tutaj mapę. No to no, czego chcieć więcej? Ogólnie Steelbook przypomina tego mi z Persony 5, gdzie mamy właśnie wszystkich bohaterów na takim ładnym tle. No ale co ja dużo... No zresztą zobaczcie sami, to jest coś pięknego, tak? To jest coś pięknego. No a co mamy tutaj w pudełeczku?
Domyślam się, że nic. Dziwne, że te DLC dali tak luzem, nie? Tak dali sobie luzem, o tutaj, nie w tym plastikowym. No dobra, otwieramy Blu-raya. Podobnoż gra jest na 40-50 godzin, do splatynowania na około 80. Ja wersję na PSP miałem tam bodajże 80 godzin, ale ja bardzo długo grałem. Od 2012 roku do 2020 z przerwami. Ja tam dużo grindowałem, więc to jest trochę taki słaby miernik. Wersję na Vita nie przeszedłem, ale sobie pogrywam, bo jest fajna, ma wsparcie do trofeów japońskich. No i całkiem niezły jest ten dub, znaczy jest to przetłumaczenie fanowskie angielskie. No i moi drodzy, jak się można było spodziewać, tutaj w środeczku już mamy, nie mamy żadnych DLC do ściągnięcia, mamy po prostu płytę Blu-ray z grą, mam nadzieję, że zapełniona jest grą, no i tutaj mapkę kopię ze steelbooczka. No to moi drodzy, jeżeli coś takiego jest bodajże warte około 250 zł w sklepach polskich, no to polecam. No piękny steelbook, kartonik, gra w oddzielnym pudełku, a nie, że tam wsadzą płytę do steelbooka, jeszcze bez kartonu dadzą. No i te dwa DLC, które za chwilę wykorzystam. Co tu dużo mówić. Polecam, jak ktoś jest nieprzekonany, niech ściąga demko, jest na wszystkie urządzenia, a zapis z demka można przenieść do pełnej wersji gry, więc ja zaraz wpycham sobie tą płytkę do PS5 i kontynuuję zabawę. Mam nadzieję, że będzie auto pop-up jakichś pierwszych trofeów. Jeżeli jesteście zainteresowani unboxingami reszty tej wielkiej serii Legend of Heroes, zapraszam do mnie na kanał, do poprzednich filmików. Ja biorę się za granie. Pozdrawiam, moi drodzy.